Cześć, witajcie w materiale z gry Escape from Tarkov, która od momentu zapowiedzi, wydaje mi się, przyciąga sporo uwagi. Wydaje mi się, że gracze kojarzą ją z serią Stalker. Między innymi, słusznie i niesłusznie, właśnie chyba szczególnie w Polsce i w tych okolicach Escape from Tarkov wydaje się całkiem popularne, ale dopiero teraz rozpoczęły się zamknięte testy beta, do których możecie się dostać, jeżeli wykupicie sobie dostęp wcześniejszy, jakiś tam founder pack, coś w tym stylu. Ale jeżeli nie chcecie od razu wydawać pieniędzy, to proszę o to nasz materiał, w którym opowiem o podstawach rozgrywki właśnie w tej grze, a jest to rozgrywka dosyć nietypowa. Więc tak, na początku wybieramy sobie, czy nasza postać, bo tak, tworzymy jakby głównego bohatera w cudzysłowie, chociaż nie ma to żadnej historii, ani fabuły, ani nic takiego, ale po prostu mamy swoją, powiedzmy, priorytetową postać i tu mamy lepsze wyposażenie trochę i tak dalej. Zbieramy ekwipunek w kolejnych misjach, przenosimy je do kolejnych misji, ale z kolei jeżeli umrzemy, to obcy gracz może nam coś zabrać i wtedy to tracimy bezpowrotnie, chyba że coś ubezpieczyliśmy, to jest jeszcze inna kwestia. Natomiast jest jeszcze frakcja Scav i to są tacy bandyci, którymi możemy po prostu rozpocząć grę. I zaczynamy, jak widzicie w opisie, z randomowym gearem, czyli jakby z losowym ekwipunkiem. I to jest fajne, żeby poznać mapę może, czy tam, żeby nie za bardzo tak bezstresowo, żeby po prostu pograć. Bo kiedy zaczynamy z jakimś losowym ekwipunkiem, to po prostu nie zależy nam za bardzo na tym, żeby go zatrzymać. Ale my sobie zagramy tym razem jako ta postać główna. Miejmy nadzieję, że tym razem serwery nie odmówią posłuszeństwa jak ostatnio. Mamy parę misji do wyboru. Jest poziom trudności albo hard, albo insane, <laughs> więc całkiem nieźle, chociaż to nie jest raczej dobry wyznacznik, bo tak naprawdę jeżeli już zagramy parę razy, to nawet na tym insane nie jest trudno, po prostu należy wiedzieć, czego spodziewać się po sztucznej inteligencji, jakoś tam poznać zachowania botów i tak dalej. Bo oczywiście walczymy z botami, głównie i przede wszystkim, ale właśnie dodatkiem jest to, że możemy też walczyć z innymi graczami. Tutaj mamy właśnie taką stronę, na której możemy sobie ubezpieczyć ekwipunek. Ja mam już to zrobione. Widzicie, są takie ikonki tarczy. To znaczy, że sprzęt jest ubezpieczony. Jeżeli go stracę, to po prostu do mnie wróci po jakimś czasie. Bardzo przydatne. Moja postać, nickname. No i zaczynamy. Trzymamy kciuki, żeby się udało. No i jesteśmy w grze. Jesteśmy w okolicach Tarkov gdzieś. Zaraz zobaczymy, gdzie konkretnie jestem. O, jakiś domek. Nie mamy mapy, nie mam mapy na początku, więc nie mogę sobie po prostu sprawdzić, w którym miejscu jestem. Ale oczywiście jak już parę razy odwiedzimy daną lokację, to w miarę orientujemy się w terenie. Bo te mapy są co prawda bardzo duże, ale też nie na tyle ogromne, żeby jakoś specjalnie trudno było je poznać. Ja już tu gram, no któryś raz z kolei właśnie na tej mapie. Jakoś najbardziej przypadło mi do gustu, a też chciałem wrócić na jakby do znajomej lokacji. I teraz tak, sterowanie jest, troszkę mi to przypomina serię Arma, Pod tym względem, że nie jest to taki po prostu zręcznościowy system poruszania się. Czujemy tutaj naprawdę wagę naszego bohatera. Suwakiem myszy zmieniamy prędkość. Widzicie teraz w rogu ekranu, że przesuwa się taki suwak jakby i tym kontrolujemy prędkość naszego poruszania się podstawowego. Poza tym mamy też oczywiście sprint, który nam zużywa staminę i raczej nie jest zbyt, znaczy jest tylko przydatny do ucieczek głównie, no bo też po sprincie bardzo trudno jest celować i tak dalej, i tak dalej, więc raczej standard, jeżeli chodzi o gry tego typu. Może wejdziemy sobie na górę na początek, chyba wiem, gdzie jestem. Oczywiście mapa nazywa się Shoreline, więc jesteśmy na wybrzeżu, ale możemy być bliżej lub dalej wody. Weźmiemy sobie snajperkę też na chwilę, żeby troszkę tu popatrzeć. Ups, chyba tędy się nie... Uda się? Nie. Niektóre elementy terenu są nie do pokonania. Dobra, tu chyba nie da się wejść. Nieważne, trudno. I teraz tak, możecie się zastanawiać, o co chodzi w tej grze. Ja postanowiłem właśnie, że ten materiał będzie taką typową rundą w Escape from Tarkov, bo można by zrobić z tego filmik jakby efektowny, jeżeli bym zmontował same strzelaniny i tak dalej. Ale tak naprawdę, tak samo jak robiłem z PlayerUnknown's Battlegrounds, gdzie też pokazałem wam taką po prostu typową, przeciętną rundę w tej grze. I tak samo zrobię tutaj, to znaczy warto mieć na uwadze, że w Escape from Tarkov może być tak, że rozegramy całą misję i nawet do nikogo nie strzelimy. To warto mieć na uwadze. To nie jest... O, nie chcę chyba tędy zejść, bo to będzie problem. Ale to jest w sumie dobry punkt widokowy na moment. To nie jest taka typowa strzelanka sieciowa. To nie jest typowa gra survivalowa też. Nie, nic nie dojrzę przez to, ale chyba nikogo tam nie ma. To nie jest typowa gra survivalowa, ponieważ celem nie jest tu jako takie przetrwanie, tylko jak wskazuje sam tytuł gry, celem jest ucieczka z miasta Tarkov i właściwie w każdej misji chodzi o to, żeby dotrzeć do punktu ewakuacji. Wydaje mi się, że tych punktów na każdej mapie jest, nie wiem, czy jest ustalona liczba, ale na pewno jest więcej niż jeden. I po prostu docieramy do takiego punktu, czekamy tam parę sekund i tyle, i misja się kończy. Oczywiście urozmaiceniem jest to, że przeszkadzają nam w tym obcy gracze, którzy są, jeżeli gramy w trybie online, a poza tym spotykamy też boty, które często, akurat sztuczna inteligencja to jest jeden z plusów tej gry, przynajmniej kiedy nas jakby wrogowie zauważą, bo jeżeli na przykład zauważymy my pierwsi wrogów z daleka i zaczniemy używać snajperki, żeby ich likwidować, no to potrafią się bardzo głupio zachowywać, ale z kolei jeżeli zabłądzimy w jakimś kompleksie fabryk czy coś takiego i zaatakuje nas grupa botów właśnie, no to z kolei no umieją się przemieszczać bardzo dobrze i jakby zmieniać pozycję, więc Tu chyba nic nie ma ciekawego. Lutowanie, szukanie przedmiotów jest bardzo ważną częścią tej gry. Jakby ja nie będę się na tym skupiał, bo jestem no, bardzo dobrze wyposażony jak na ten moment. Grę zaczynamy z jakimś tam podstawowym ekwipunkiem, potem w kolejnych skrzyniach, o, amunicja, przyda się, czemu nie? W kolejnych skrzyniach, pudełkach i tak dalej zdobywamy m.in. amunicję. To wszystko też skutkuje punktami doświadczenia. Zdobywamy też przede wszystkim broń, ale broni nie znajdziemy nigdy, nie znajdę kałasznikowa czy snajperki w bagażniku raczej. Jest to takie troszkę bardziej realistyczne, powiedziałbym. To znaczy, jeżeli jest jakaś tam skrzynia wojskowa, to tam jest szansa, że znajdziemy broń. Z tego, co zauważyłem, loot zawsze jest w tym samym miejscu. W sensie, jeżeli jest jakaś skrzynia z przedmiotami, to zawsze trafimy na nią w tym samym punkcie, więc nie jest to randomowe, co ma swoje wady i zalety. Tutaj na przykład, jeżeli mam rację i to faktycznie jest randomowe, to tu w tym bunkrze powinna być zielona skrzynia zaraz przy wejściu. A tam będzie jakiś pistolet albo amunicja. Tak jest, tutaj. To jest taka akurat niskiego tieru jeszcze skrzynia, ale no, przy okazji wam pokażę, jak wygląda w ogóle system ekwipunku i lootu. Tu po prawej stronie pojawia nam się to, co znajdujemy. Jeżeli nas coś interesuje, to możemy sobie przełożyć po prostu do plecaczka. A ten mój plecak jest już tak trochę wypełniony, jak zauważyliście pewnie. Chociaż dopiero zacząłem misję, a to dlatego, że po prostu, to chyba już o tym mówiłem, że te przedmioty, które znajdziemy, tam przechodzą po prostu do naszej postaci, do naszej kieszeni, w cudzysłowie mówiąc. I to jest taka jakby trochę wyjątkowa cecha tej gry, prawda? Bo na przykład takie, no nie wiem, DayZ czy PlayerUnknown's Battlegrounds, jeżeli giniemy, to potem zaczynamy od początku, a tutaj część przedmiotów przenosimy ze sobą, część, jeżeli mamy ubezpieczenie, to w ogóle nie tracimy nawet tych najcenniejszych rzeczy, więc no jest to takie dosyć ciekawe rozwiązanie. W ogóle te misje nazywane są rajdami, to mi pasuje, no bo tak naprawdę rozpoczynamy misję, mamy konkretny cel, musimy dotrzeć do punktu ewakuacji i koniec. Więc nie jest to tak jak na przykład właśnie w DayZ wspomnianym, że błądzimy, szukamy uzbrojenia, szukamy jedzenia, picia i tak dalej, i tak dalej i czyhamy na innych graczy. Jest tu w DayZ takim i w innych grach survivalowych nie ma jakiegoś tam konkretnego celu, takiego, po którym wiemy, że po prostu zakończy się nasza krótka przygoda. A tutaj tak jest, więc ta gra też sprzyja, chociaż takie dotarcie do celu tutaj potrafi zająć tam z pół godziny, 20 minut, zależy ilu wrogów spotkamy i tak dalej. Natomiast jest to jednak no, mniej czasochłonna gra niż taki typowy jakiś survival. Na pewno już zauważyliście, że obsługa broni też jest trochę, no nie jest to zręcznościowy system. Na przykład snajperka to nie jest taka snajperka jak w Battlefieldach czy Call of Duty, tylko ten system, ten zoom jest taki no bardziej realistyczny. Więc... O!
To jest bot, oczywiście od razu można zauważyć. Chyba zostawimy go w spokoju, chociaż z drugiej strony co mi szkodzi, nie? Chyba zdąży uciec, jakby się tam ich... Bo z tego co wiem, na tej wysepce jest sporo botów takich dosyć ciężkich do pokonania, ale mogę spróbować. Tym bardziej, że gram w trybie offline, jak już zaznaczyłem na początku, bo serwery nie działają. Co swoją drogą to jest kolejny powód, żeby trochę się wstrzymać, jakby co z zakupem jeszcze tej wczesnej wersji. Dobra, spróbujmy może. No i leży. To jest właśnie trochę mi ten system strzelania przypomina takie gry jak Red Orchestra czy Rising Storm, gdzie właśnie też snajperki zachowywały się bardzo podobnie. Nie pamiętam, ilu tam było tych przeciwników jeszcze. Nie będę chyba teraz wam pokazywał całego jakby przebiegu misji, dojścia do końca, a może pokażę, zobaczymy, jak to się rozwinie. Skoro nie spotkam innych graczy, to w sumie czuję się trochę bardziej swobodnie, nie będę ukrywał. Tryb offline jest fajny, w ogóle możemy tutaj sobie dezaktywować boty, jeżeli chcemy w trybie offline. Nie zdobędziemy co prawda żadnych nagród, ani przedmiotów w tym trybie, ale no, można po prostu na spokojnie sobie poznać lokację, zobaczyć, gdzie są właśnie te punkty ewakuacyjne i tak dalej. Tam chyba już nikogo nie będzie, a jeżeli są, to w sumie mnie nie interesują za bardzo. Więc może zajmijmy się po prostu podróżą dalszą. Z tego co wiem, kolejne boty będą na takiej stacji benzynowej, bo te lokacje botów niestety no też są zdeterminowane z góry, więc niczym nas ta gra nie zaskakuje. Dlatego lepiej jednak na ogół grać online, jeżeli już poznamy sobie tam mapę na tyle, na ile chcemy. Przy czym to też nie jest tak, że ta gra, to też mi się podoba, że jakby Escape from Tarkov to nie jest deathmatch, to nie jest typowa sieciowa tam strzelanka, bo jeżeli widzieliście tam w menu głównym przedtem, graczy online może być od 4 do bodajże maksymalnie 10, coś takiego, więc to jak na taką dużą mapę to jest naprawdę mało. I właśnie tak jak już powiedziałem, to jest fajne. Niektórym może się to nie spodobać, że no w sumie, bo przez to właśnie dzieje się to, co teraz widzicie, czyli możemy sobie iść. Nawet jeżeli grałem online parę razy, to zdarzało się po prostu, że no pokonałem tylko chyba tam paru komputerowych przeciwników, może trzech na całą misję i nie spotkałem żadnego gracza. Może tam jednego spotkałem, biegł sobie gdzieś w oddali, ale postanowiłem go w ogóle nie ruszać. Bo tak naprawdę, szczególnie jeżeli jesteśmy wyposażeni dobrze, to nie warto nam zaczepiać obcych graczy. Oczywiście warto ich unikać, no bo wiadomo, jak to jest w grach tego typu. Zawsze jesteśmy na celowniku czyimś.
Ale nie ma tu takiego ciśnienia na deathmatch. Chyba że właśnie to jest też ciekawy dodatek, że sobie postanowimy zagrać jako przedstawiciel frakcji Scav. To wtedy my zaczynamy jako jeden z bandytów, ale jesteśmy graczem, a nie botem. No i wtedy już mamy, prawda, zabawa cała polega na tym, żeby starać się przeszkadzać tym graczom, którzy grają jako ta główna frakcja, czyli ten przedstawiciel tego pseudo-NATO, którym ja jestem teraz. Coś tu słyszałem. Może złudzenie. No i w każdym razie gra Scavem jest dla takich bardziej graczy, którym zależy na PvP. Ok, zbliżamy się do stacji benzynowej. Z tego co wiem, i już coś słyszę, tak jest. Czyli tak jak mówiłem, boty zawsze w tym samym miejscu. No gdzie się chowasz, kolego? No. O, trudno wycelować, nie jest łatwo, ale postaram się. Bardzo dobrze się ustawił. Prosto tam, gdzie trzeba było. I teraz powinien wybiec drugi jego kolega. Mam nadzieję, że mnie nie zaskoczą niczym tym razem. Może zmienimy broń na coś bardziej poręcznego. Broń jest całkiem sporo. Bardzo fajnie są odwzorowane. Przede wszystkim, jak już słyszeliście może, chociaż nie strzelałem zbyt dużo, ale bardzo mi się podoba model nie tylko używania, taki właśnie bardziej autentyczny, realistyczny, ale przede wszystkim udźwiękowienie tych broni jest bardzo fajne i bardzo też ciekawe jest to i godne uwagi, że dźwięk broni jest zupełnie inny w zależności od tego, gdzie strzelamy, czy jesteśmy w jakimś pomieszczeniu, czy pod dachem, czy w jakiejś tam w lesie inaczej, inny jest odgłos troszeczkę niż w jakiejś fabryce, czy po prostu na środku ulicy. Więc to jest fajna rzecz. Tu powinien być drugi koleś, gdzieś drugi bandyta. A ja nie chciałbym zginąć z rąk bota. Aż dziwne, że nie wybiega stamtąd, bo zawsze jak tego pierwszego się pozbędziemy, to ten drugi tutaj nagle podchodzi. Ale coś... No nic, może spróbujmy strzelić w coś. Chociaż mam akurat z tłumikiem, to na niezbyt wiele się zda. No, o tym mówiłem. Bardzo, bardzo fajny jest ten odgłos każdej praktycznie broni. No nic, chyba nie będzie jednak tego drugiego pana bota. Wejdziemy do środka, zaryzykujemy troszkę. Mam kamizelkę, więc nie jest jakby zbyt... O! No tak, musiałem to zrobić. Ogień nie jest zbyt przyjazny. A tutaj mamy przykład właśnie lutowania. Kolejny, możemy sobie zabrać shotguna i nóż, i czapeczkę. Jeżeli bym ją sobie zabrał, nie mam teraz, zresztą ja mam chyba jeszcze tam w sejfie tak zwanym strzelbę jakąś, więc, ale mógłbym sobie teraz zabrać do plecaka, gdybym nie miał broni i miałbym broń na kolejną misję, albo do wykorzystania oczywiście w tej misji jeszcze. Chciałem jeszcze powiedzieć parę słów o oprawie graficznej, bo to, co widzicie teraz, to są ustawienia takie no średnie, powiedzmy.
A to dlatego, że ta gra jeszcze nie jest zbyt dobrze zoptymalizowana, ale kiedy odpalimy ją na maksymalnych ustawieniach, to naprawdę wygląda fenomenalnie. To twórcy się bardzo przyłożyli. Zresztą pewnie widzieliście jakieś screeny z tej gry, czy filmiki, materiały wideo oficjalne, gdzie tam są pokazywane właśnie maksymalne ustawienia, to wygląda świetnie. Dobra, lecimy dalej. Ja oczywiście pamiętam, gdzie jest punkt ewakuacji, więc mam trochę łatwiej. Bo gdyby tak nie było, to bym sporo błądził, a też nie chciałem, żeby ten materiał tak wyglądał. Chociaż i tak nie jest zbyt intensywny, bo zabiłem dopiero dwóch przeciwników. No ale tak jak mówiłem, to nie jest intensywna, znaczy jest intensywna gra w trybie online, kiedy mamy tę świadomość, że w każdej chwili ktoś może na nas napaść, to wtedy jest fajnie. Aczkolwiek jeżeli w tym materiale grałbym w trybie online, no to i tak wcale nie znaczyłoby, żebyśmy ups, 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 ups. No jednak jest trochę intensywnie. Zacząłem już mówić, to wcale by nie znaczyło, żebyśmy spotkali innego gracza, gdybym grał online, no bo paru graczy na taką dużą mapę to jest jednak giń. No. I to była taka mini strzelanina już trochę i tu widzieliście właśnie, że ten system strzelania jest taki, no właśnie bardziej taki armowy, nie? Można to troszkę porównać, wydaje mi się, do tej właśnie gry. W ogóle zapomniałem, że tu też są boty. Nie będziemy przeszukiwać już kolejnego budynku, bo ja mam ekwipunku i tak aż nadto. Więc po prostu pójdziemy sobie, uważając oczywiście, co on tu ma przy sobie. Nic ciekawego chyba. Ja w sumie tak już nie mam miejsca w plecaku, więc nie będę tracił czasu na przyglądanie się, co miał każdy w kieszeniach. Wydaje mi się, że tutaj jeszcze powinni być jacyś goście. Więc spokojnie, spokojnie. Ale tak, więc jak już zacząłem mówić i nie dokończyłem, jeżeli komuś zależy na po prostu sieciowej strzelance, to niech się troszkę zastanowi, bo patrzcie na ten materiał i wyobraźcie sobie, że tak mogą właśnie niektóre misje wyglądać. Chyba że, no oczywiście możemy się umawiać z innymi graczami na wspólne rozgrywki i tak dalej, to wtedy jest troszkę bardziej emocjonująco, ciekawie. Ale tak, tych przeciwników nie ma tak wielu. No widzieliście, na taki duży port jeden bot mi wyskoczył tylko. Więc zresztą to i tak ta gra nie mogła być jakąś tam intensywną strzelanką, w której no, wypadają na nas chmary wrogów. No bo to tak naprawdę od jednego celnego strzału w głowę nasz bohater też umiera po prostu, więc nie jest to arcade'owy shooter, więc nie mogli nas twórcy zalać tutaj falami wrogów. Ale mimo wszystko jakby sama formuła rozgrywki mi się podoba. To znaczy po prostu możemy poznawać kolejne lokacje i starać się może trochę wybierać inne drogi do tego punktu ewakuacji, czy wybierać trudniejszy poziom, większy poziom trudności.
i tam testować swoje siły w tym właśnie zakresie, albo po prostu wybierać przedstawiciela drugiej frakcji i grać jako bandyta, co też jest całkiem ciekawą opcją. Tu jest kolejna skrzynka. Więc jakby co, jeżeli kupicie sobie już tę grę w przyszłości, to ten materiał też może być taką instrukcją, jak dotrzeć do chyba najbliższego punktu ewakuacji na mapie Shoreline. Jest on właśnie w porcie tutaj i wygląda w ten sposób. I wystarczy teraz, że wejdę do środka i już zaczyna się odliczanie. Proszę bardzo, 4 sekundy. A tu jeszcze przykład udźwiękowienia. No i to by było na tyle. Jakby to jest cała misja. Jak widzieliście, nie zajęła zbyt długo. Tam wyciąłem mały fragmencik biegu po lesie, bo nic się po prostu nie działo. Więc no, co wam będę pokazywał, jak biegnę przez i mijam pełno drzew. Na końcu zawsze mamy podsumowanie, tam experience, statystyki, bla bla bla. I tak to wygląda, tak właśnie wygląda ta produkcja. Oczywiście możemy też spotykać innych graczy, jeżeli gramy online, co warto mieć na uwadze. Nie wszystkim musi się to podobać, ale tu też nie jest tak właśnie jak w DayZ, że jest tam kilkudziesięciu graczy na serwerze i musimy naprawdę bardzo uważać, bo w każdej chwili ktoś może na nas wyskoczyć. Jest to tutaj, to jest troszkę tak bardziej zbalansowane, troszkę bardziej w stronę, wydaje mi się, PvE jednak, czyli walki z botami, więc mi to akurat przypadło do gustu. No i tu jest też taka zakładka jakby handlowa i tu możemy wynajmować dealerów, którzy nam zapewniają ubezpieczenie i nie tylko, ale w pełnej wersji też, jak widzę, będzie coś w stylu aukcje i flea market, czyli pchli targ. Nie mam pojęcia, co to będzie. Podejrzewam, że będzie można po prostu za pieniądze zgromadzone w grze kupować od innych użytkowników ekwipunek, co by było bardzo fajnym dodatkiem, no bo w sumie znajdujemy sporo broni po jakimś tam czasie. Jeżeli będziemy chcieli się ich pozbyć, to będzie można je sprzedać początkującym na przykład graczom, więc całkiem fajna rzecz. Ogólnie wrażenia są całkiem pozytywne, chociaż mówię, polecam raczej poczekać na pełną wersję, jak w wielu przypadkach, tym bardziej, że ona jeszcze nie jest w pełni zoptymalizowana, ma też problemy z serwerami, dlatego też nie mogłem <laughs> nagrać normalnego materiału w trybie online, ale mniejsza o to, to było Escape from Tarkov. Dziękuję bardzo za uwagę, wypowiadajcie się w komentarzach, czy może już gracie, jak wam się podoba taki styl rozgrywki, taki bardzo minimalistyczny i tak naprawdę co myślicie o takiej formule właśnie strzelanki, w której wcale tak dużo nie strzelamy, więc dajcie znać i do zobaczenia w kolejnych materiałach.